Siema, siemaneczko, z tej strony Bobek. I będzie, przepraszam za, yy, że nie było tak długo odcinków, ale byłem u lekarza z, yy, ja jeszcze z psem, yy, pewnie dzisiaj idę o piętnastej, to znaczy, że nie będzie odcinka yy, tak jak zawsze o piętnastej, tylko wcześniej, bo idę z psem do weterynarza na zaszczepienie. No, a teraz sobie chcę wbić Piperka na y, dwudziestą rangę. Dobra, trafiłem raz, dwa, raz i dwa, trzy. Nie wiem, czy gościu jest. Oj, oj, oj. Ajajaj. Też. Mogłem za bóla, bym go robił. No. I tysiąc trzysta dziewiętnaście tysięcy trzysta pucharków. No. Byrona jak na razie nie wybijam. Muszę postacie na wbijać na niestety dwudzieste. Tych nowych jeszcze. Ajajaj.
Będziemy robili, ja to nazywam takie skrzydełka. Teraz będę wam to rysowała i powiem, o co chodzi. Bo jakbyście tak wycięli, To żeby teraz skleić, musielibyśmy wziąć odpowiednią taśmę, żeby posklejać. I dlatego, żeby nam było łatwiej, coś tu teraz
Daryl łatwizna.
nocy
Chodź, chodź, Darylek.
dobrze?
I mądry bysz.
Tutaj muszę się wyłączyć. Włączamy ponownie ekran, tak.
No kurwa. Ale go zrobiłem.
Narysowała przeze mnie kartka.
Ej.
Nie widać mojego ekranu. Dobrze, to dziękuję, że zastawię.
Dobra. Siedem, osiem klubów.
Czy teraz
I ulci.
już tyle razy robiłam, że
Chyba S win. To jest tak myślę.
czy teraz widać? Teraz powinno być dobrze. To się bardzo
Hmm.
Czy jest ktoś, kto widzi? Czy jest ktoś, kto widzi?
No i chyba S win, nie? Jak myślicie?
To bardzo
Jak zrobię wina, to zostawiajcie suba i łapkę w górę.
zrobili teraz, jeżeli widzicie to, to proszę patrzeć, co mamy robić.
No ja S win. Dawać łapkę w górę i suba, nie? No, taka była umowa. Bo a wiecie, że na tysiąc subów jest ten live, a na to jest specjal. Już jeden był specjal. Wydawanie kasy na karnet. To nie, na... O nie, ja tego nie wrzuciłem.
osiemnaście centymetrów.
A bo przyszykowany miałem specjal. Mi się chyba nie udostępnił.
Zrobiłam przy brzegu i nie zrobiłam tutaj przy brzegu. Tutaj ma być osiemnaście centymetrów.
Dobrze. Cztery. Ten.
Proszę popatrzeć, co się dzieje. Jak mamy te osiemnaście,
Nie wiem, iść na dynamit. Nie no, idę na... Uratuję.
i robimy sobie pięć centymetrów.
Gościu uratowałem. No, trzeba się już mógł rozwalić.
To samo robimy na dole. Przykładamy linijkę, żeby też było pięć centymetrów. I to łączymy. Też można sobie zrobić, żeby były kąty proste.
Się gościu leczę.
Kwadrat.
Kolejny win.
Czy to jest kwadrat?
Ja sobie naładować takiego olczyka.
Ja mam, to popatrzcie teraz, kiedy to zrobię.
Oj, oj, oj.
Teraz zobaczcie, co się dalej dzieje. Mierzycie sobie od góry pięć centymetrów. Tutaj właśnie zrobicie, tak jak powiedział Norbert, kwadrat.
Uwaga, pięć na pięć. To samo robicie od dołu, też będzie pięć na pięć. I teraz tutaj Wam zostało, jak zabraliśmy z osiemnastu to nam zostało?
S. No.
Co nam zostało?
No to ładnie, nie?
osiem.
Znani. A, jest nawet jakaś ta rzecz. Jak coś, ja nie będę mm, kupywał go, tylko będę planował go dropnąć.
Szerokie. I jeszcze jedna rzecz na pięć centymetrów szerokie.
Wczoraj bym chciałem live'a zrobić wcześniej, ale trzeba mieć tysiąc subów.
I jak tak
Nie.
Teraz uwaga. Najlepiej by było tutaj
Wbijmy w te dwa miesiące, co wam szkodzi sub darmowy.
skrzydełka. Ja zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Nie, nie robicie takiego prostokąta.
Nie? A, będzie nowa gierka na kanale. Dwie nawet nowe.
I to najlepiej jest zrobić z tej strony i z tej.
No, Among Us i a tamtej wam nie zdradzę.
Żeby może było Wam łatwiej z tej strony. Tak. Teraz to skleimy tu, to skleimy z górą.
Gościu tam użył S. Nie, uciekłem gościowi, który miał no, dokładnie do Edgarowi. Się nie zdziwię, jak był tu.
To był prostokącik.
Nie, nie założył, nie planował. Teraz planował. Ale coś mu nie pykło.
Tak jak do góry
I teraz tak.
krawędzi.
Dać mi no. Ul. Tam.
Proszę bardzo, tak
Ja ultem jestem niebez... Ultem jestem niebezpieczny. No bardzo niebezpieczny. No. A kiedy jest koniec sezonu? Za szesnaście dni. Chłopy. To zostawicie pod tym odcinkiem sto łapek.
Tak, macie to narysować.
Nie? I będzie ponad pięćset subów. Wbiję dwadzieścia pięć tysięcy. A jak zostawić tu tysiąc subów i pięćset łapek, to robię na live'y, na których będę wbijał z widzami. Z widzami trzydzieści tysięcy. Nie. A muszę trzeba dołączyć do jakiegoś słabego klanu, czy po prostu dołączyć do pierwszego lepszego, nie? No.
No to widzimy się... A nie, za chwilę. Po co? Jak w... A jak robicie... Czekajcie. Nie wiem, co mam zrobić, ale dobra. Czemu pani kutasa narysowała, ale dobra. Naprawdę, narysowała mama... Mama... Pani... Kutasa. Nie wiem. Bo wiecie, czego nie, nie robiłam. Ajajaj. Prawie. Nie wiem, zagram na czymś innym. A jaka mapa? Nie wiem, mogę... Czekajcie, poprawiłem. Wiecie co? Chciałam nagrywać, spróbuj się nie zaśmiać challenge, ale za dużo razy się zaśmiałem. O, u psów. To wiecie. Pieski to ja się zawsze śmieję. U zwierząt nawet. Nie u psów. No. To nie moja wina, że idę na autoatak. Co jest? Co jest?
A tam po lewej tam jest pięć centymetrów i tutaj po lewej to, co? To jest M czy pięć? Nie, to jest pięć. Tak naprawdę, tak naprawdę to musimy tak. Tutaj, żeby było pięć na, o, przepraszam, tak, pięć na pięć, taki kwadracik. Później dorabiamy pod wodą do niego, żeby on miał osiem i ponownie dorabiamy kwadracik pięć na pięć. I teraz trzeba zrobić jeszcze trzy ściany dodatkowe, które mają pięć na osiem. Ja zrobiłam z tej strony, jakbyś chciał, to też może zrobić z tej strony, zaznaczyć.
No i... Nie. Jest! Jak gościu to zmieścił. Ładnie, pięknie.
Mam pytanie, czemu mam M P na dzienniku? Ale kiedy? Wczoraj. Ale kto się, kto się pyta? Patryk? Patryk ja, bo przecież. Patryk, bo, nie, ja, bo czegoś nie pisałeś, a później mi przysłałeś to, bo nie było cię na lekcji jeden dzień chyba, tak?
Tak, bo miałem problem z komputerem.
No, także dlatego się nie ma co denerwować. Jak coś mi tam przysłałeś, ale nie wiem, czy już to uwzględniłam.
Zrobione.
Dobrze, to czekamy teraz za resztą. Możesz sobie
Kur. A.
Bo musimy tak, żeby wszyscy mieli narysowane.
No to mamy narysować. Dobra.
No. Już rysuję kutasa. Czekajcie, bo to jest moja wina.
Ogonik.
Kutas na rysowanie.
Czekamy jeszcze, może się umówmy, że
Dobra, dwa winki już. Powinienem zdążyć. No, widzimy się jak w własnej gierce. Zrobię jednak jednego wina, bo nie, nie chce mi się po prostu drugiego robić. Dzisiaj po prostu tak o pokażę, powiem wytłumaczenie, dlaczego będzie pewnie miał odcinek tytuł wytłumaczenie, czyli dlaczego nie było odcinków, no. No. Jeszcze sam muszę trochę wycinać na pewno. Muzykę nawet może dodam, nie wiem. Pobiorę jakoś i... Da, da, ra, ra, da, da, da. Szczery tam, no Jezu, to było oczywiste, debilu. Dobra, chyba mogę kończyć odcinek z przegraną. Dobra. Jednego wina trzeba zrobić, chociaż. W sumie tu mam spadną mocno lecę Bibi. A, ulepszyłem Sandy na, na Star Powera. I mówcie, czy dokładnie gadżecika, gadżecika Star Powerika. Bum, bum. Ajajaj, nie dostałem. To będzie ciężko. Mam nadzieję, że
Jak tam mamy już zrobione wszystko? Ja mam tylko Teraz słuchajcie, teraz uważajcie. Te dzieci, które mają już się udało to narysować, to bardzo bym prosiła, żebyście teraz powtórzyli, ale uwaga, przypominam, muszą być to rysowane te skrzydełka.
już dawno, kurwa.
Tak?
Aha, to dobra, no to muszę kończyć odcinek.
Teraz proszę bardzo, skrzydełka
Nara.